Mała, nie myśl sobie, wieczorem nie będzie grzecznie. Dam ci parę klapsów, potem całuj mnie namiętnie. Uuu. Na podjeździe nowy Bentley. Uuu. Gwiazda tu przy tobie blednie. Uuu.
Siemano, elo, z tej strony Jaszczur, Złota Rączka. Dzisiaj ja was witam, bo kamerzysta jeszcze niestety śpi, bo to śpioch jest i on zawsze nam każe rano przyjechać, a i co, i potem i tak śpi. Dzisiaj się trochę nie ogoliłem, dlatego montażysta daj czerwony przycisk na moją twarz, bo ja zaraz muszę lecieć się ogolić, na razie trochę wstyd. I klikajcie ten guzik, tam o. Zaraz się ogolimy. W ogóle sorki za te warunki, bo chyba dredziarz tutaj, nie wiem czym on to zachlapał, ale lustro jest brudne. Jak się golimy, to wiadomo. Ile wlezie, nie? Robimy tak, satu tatu i nakładamy. Ile wlezie, jak najwięcej, tak o. I odkręcamy wodę, wycieramy rączki i jazda. Tak o. Od góry do dołu. Dobra, chodźmy obudzić tego kamerzystę. Wstawaj ty, no trzeba nagrywać odcinki, no.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja właśnie przed chwilą udawałem, że spałem.
Ale ja już się witałem.
Jak się witałeś?
No już się witałem za ciebie, po co ty się witasz za ciebie?
Weź trzymaj tą kamerę prosto, o tak.
Przecież trzymam.
W dzisiejszym odcinku będziemy niszczyć boksy. Nie zniszcz złego boksa challenge. Do dwóch boksów wsadzę mało wartościowe rzeczy, do jednego boksa wsadzę bardzo wartościową rzecz. I challenge będzie polegać na tym, żebyście nie zniszczyli złego boksa. Chyba to rozumiemy.
Czyli będę mógł sobie rozwalać, tak?
Tak, będziesz mógł rozwalać boksy.
No i gitara.
Jeżeli zniszczysz... Ale to tylko, jeden, tylko dwa boksy będziesz mógł rozwalić. Bo każdy będzie mieć po trzy boksy i będziecie mogli rozwalić dwa boksy.
No ale...
Jeżeli nie rozwalicie tych, tego dobrego boksa, to to wygrywacie nagrodę.
No ale ja się cieszę, że sobie porozwalam.
Aha, tylko z tego, dobra.
Kit z tą nagrodą.
W każdym razie musimy kupić boksy, dlatego Jaszczur zaraz pojedziesz ze mną do Leroy Merlin, żeby zrobić zakupki. Pandemia nadal tutaj nas nie opuszcza, dlatego... <coughs> Dlatego <coughs> zaczynamy odcinek.
Goni mnie sumienie, ja uciekam drogim węzem. Patrzą na mnie tłumy, każda chce złapać za rękę. To wyścig bez mety, nie wyrabiam się w tym tempie. Gonią mnie demony, każdy chce wiązać mi pętlę.
Uuu, na podjeździe nowy Bentley, uuu, gwiazda tu przy tobie blednie, uuu,
Drogie wino innych nie chcę.
uuu.
Jesteś tylko moja baby.
Ty, bo ludzie będą się zastanawiać, czy chodzi o gwiazdę na niebie, czy chodzi o gwiazdę na masce.
No. No, no tak.
Ty, to, to jest przekminiane, nie?
No to ja ci to mówiłem przecież, że to jest przekminione, o to chodzi.
Dobra, w każdym razie jedziemy do Leroy Merlin. Ja już wiem, co wsadzę dredziarzowi do boksa. E, opaskę z Gucci za osiemset złotych. O, karetka, trzeba puścić.
No on lubi, nosi te opaski.
Poczekaj, puścimy karetkę.
O jest, fu, ale poszli.
Chyba nie można e, wozić teraz zarażonych e, w karetkach.
Jak to, a jak mają ich zawieźć do szpitala?
No nie wiem, są, są jakieś inne chyba rzeczy. Czemu tak w ogóle krzywo tą kamerę trzymasz? No tak, jakoś to obracasz.
Jak? Prosto, dziewięćdziesiąt stopni jest.
Dobra, wyłącz to. Patrz, Jaszczur, co tu się dzieje. Tu jest cały, calutki parking. E, cała kupa fur.
Cała kupa furty, ile ludzi.
Wiesz, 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 co zacznie się dziać w Polsce zaraz. Drugie, drugie Włochy.
Po, pozarażają się znowu wszyscy.
No drugie, tu będą drugie Włochy. Jeżeli takie coś się dzieje po tym...
Pełny parking. Cały, cały nawet nie ma gdzie stanąć, jest full.
Ja szczerze boję się w tym momencie wejść.
Dlatego mamy rękawiczki, maseczki, ale ja taki się cykam, nie? Patrz jaka kolejka, patrz jaka kolejka.
To jest kolejka do Ler... Nie no, to są jaja? Ale naprawdę to jest kolejka?
No, zobacz, a jeszcze dochodzą ludzie.
Będziemy stać w takiej kolejce, żeby kupić boksy?
To może jednak nie, co?
No nie, no musimy kupić te boksy.
No ale będziesz stał w tej kolejce?
A gdzie indziej kupisz?
A jak się zarazimy bez kitu?
A gdzie indziej kupisz?
No może sami zrobimy czy coś. Nie wiem.
No jak? No nie zrobimy sami.
No może będziemy stali samochodem w kolejce, co?
Nie, to są jaja, ta kolejka to jest... Dobra, no trudno. Jak sobie radzi jaszczur, kiedy nie ma maski?
Jednak zapomniałem maski.
Wsadza moją koszulkę na głowę.
No co, dobrze, na stylu jest, nie? No bogato. Musimy się wyróżniać. Nie dość, że włosy, to jeszcze maski mamy yy, zajebiste, co?
No nie wiem, czy takie zajebiste. Raczej to średnio wygląda. Dobra, chodź do kolejki. I tak mamy przesrane, że musimy stać w kolejce, masakra. Zacznij. Zacznij kasłać. Co się dzieje, jaszczur?
Jestem alergikiem, mam katar i kaszel, bo pyłki teraz są. Dlatego. Wszyscy się patrzą na mnie jak na kosmitę.
Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Że wszyscy zostali kamerzystami. Każdy teraz zgapi ode mnie, a wiecie, co jest w tym jeszcze lepsze? Że mogę nagrywać, bo RODO już nie obowiązuje. Nie obowiązuje tych ludzi, bo mają zasłoniętą twarz. A jeżeli nie mają zasłoniętej twarzy, no to popełniają przestępstwo w tym momencie. Także no, jeszcze większa beka. No, jest grubo, także pełna swoboda tutaj w nagrywaniu. Wszyscy zostali kamerzystami. Także wszystkich możemy teraz nagrywać. Wiesz o tym, Jaszczur.
No tak, no bo mają zasłoniętą twarz, co nie?
Co tam, nagrywasz nas?
Co robicie dobrego?
Obiadek. Zjesz? Bo ty widziałam, że jadłeś zupę, ale to też zjesz?
Ja? Nie no, co ty?
Ale zjesz jeszcze, prawda?
Nie.
Mięsko. Tak, zjesz.
To co, musicie poskładać. Ja wkładam nagrody, to wy składacie, co?
Ha.
Co, co można wygrać?
Nie wiem jeszcze. Ale wiem, że dużo rzeczy dzisiaj zostanie zniszczonych.
Eee, nie, ale też drogi?
No też, no ja nie wiem, co, czy zniszczycie drogie rzeczy, czy nie zniszczycie drogich rzeczy. A czym będziemy to niszczyć w ogóle?
Młotem, o tu tam, tam jest młotek taki wielki, patrz.
Mamy ten młot?
A, tym młotem, młot. Tylko on trochę lata, ale, ale myślę, że będzie git.
Musimy mieć pewność, że się rozwali. A nawet jeżeli się nie rozwali, to nie dostaniecie nagrody, no.
No właśnie.
Bo ja wezmę nagrodę, jeżeli ocaleję.
Ja to rozwalę, przecież to są łatwe ten.
Jeżeli rozwalicie. A w ogóle, Wiola, masz źle dobraną tapetę.
Dlaczego?
No bo kolorystycznie się nie zgadza.
Tak?
Niebieską powinnaś mieć na mordzie.
Niebieską mówisz?
No, jak taki awatar.
Myślę, że ci się włosy już spukały bardzo. To już nawet nie są niebieskie, to już są takie...
Zielonawe, nie? Takie glony.
Nie, dziwne. Pudła złożone mam rozumieć, tak?
To jest wieża Eiffel.
Co ty robisz? Ile my pracy w to włożyliśmy?
Ale co, co ja, ja coś zniszczyłem?
Nic nie doceniasz!
Co ty zrobiłem?
No tego się nie spodziewałem ogólnie.
Bezczelny!
Ale przecież nic nie zniszczyłem.
Zaraz, zaraz, yy, zaraz tymi
Zresztą i tak te pudła będą zniszczone za chwilę.
No i co, ale ładnie wyglądało.
pudłami to ty dostaniesz.
Dobra, złota rączka, bierz trzy kartony i pakujemy przedmioty i zaraz wybieramy pierwszą osobę, która będzie trzaskać.
Tłumaczy mi ktoś, jaki jest dzisiaj sens filmu, bo ja dzisiaj tak nie w temacie, w ogóle nie wyjściowo, dzisiaj na odcinku jestem, nie wiem, o co chodzi.
Możesz wygrać e, nagrodę albo możesz przegrać.
A jak przegram, to co? Wyzwania pewnie jakieś, nie?
Nie.
To po prostu nic nie dostanę.
Tak.
A, czyli mogę dzisiaj tylko zyskać na odcinku, tak?
Tak.
Uuu!
LeBron James, bitches! <laughs>
Łap.
Co mam łapać?
To włóż do któregoś kartona, a raczej kartonu. Tu, do drugiego kartonu. No i tak.
Wyrzucisz?
Nie, nie, nie.
Ja, ja już wszystko mam wsadzić?
Tysiąc złotych. Tysiąc, tu jest dwa tysiące.
No dobra, daj, no wierzę ci.
Tu jest dwa tysiące, no i wylicz tysiąc i włóż tysiąc. I weź te kartony wymieszaj, tak żebym nawet ja nie wiedział, w którym jest. Nie, no ja mogę wiedzieć, dobra, ale zamiesz zamieszaj tymi kartonami.
Przecież oni, oni i tak nie widzą tego, to po co mam to mieszać?
Mogą patrzeć z okna, nie? Dla pewności to wymieszaj. No to co? Wołaj pierwszego, pierwszą osobę i zaczynamy. Jak rozwali tą kasę, ale będzie szkoda, co?
Ale przecież kasa się nie rozwali młotkiem chyba.
No kasa nie, ale re reszta przedmiotów tak.
Picie walnąć wybuch.
Ja mam tam PlayStation, opaskę z Gucci, dużo takich fajnych rzeczy, nie? Aparat. Sprawdzę w międzyczasie, w którym co jest, bo sam jestem ciekawy. Tu, tu jest kasa, dobra, to tu jest, na środku jest kasa. Wydaje mi się, że zawołał pierwszego szofera, także oby trafił dobrze, bo jak nie trafi dobrze, a w sumie oby nie trafił dobrze. W sumie tak to powinienem powiedzieć, bo jeżeli nie trafi dobrze, no to ja wygrywam kaskę. Znaczy nie oddaję po prostu tej kaski. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Podchodzisz i walisz dwa kartony.
Dobra.
Let's go, lecisz. Ale...
Nie patrzę, nie patrzę. Nie patrzę.
No wal, wal.
Tu chyba nic nie ma, co?
No już chyba widzisz, że jest. <laughs> Prze...
Siano, siano dla mnie?
No byłoby. No musisz jeszcze drugi karton rozwalić. To ten nie jest dla ciebie, rozwaliłeś go.
Aha, no nie!
I to pierwszy, który rozwaliłeś. Wal w drugi.
Kurde! Chipsy.
Rozwaliłeś?
Ale jesteś lamusem. Dobra, kaska dla mnie w takim razie. Nie rozwaliłeś tej kasy?
Sok pomarańczowy wygrałem, serio! Stówka dla mnie, tak?
Rozwalił?
I co, sok wygrałem? Towarzystwo, tak?
Chyba cię coś pogięło.
Dobra, masz, no, masz.
Ja pierdzielę.
No dobra, ale dlaczego wy tu w ogóle przyszliście? Wy mnie macie patrzeć.
Ja też chcę rozwalić coś.
No dobry.
Ale nie możecie patrzeć, jak wkładamy.
No dobra, zaraz będziesz rozwalać. Dobra, wie, wiesz co? Moim zdaniem oni to jednak powinni podpalać, bo to był słaby efekt.
A może petardy?
No.
Mamy jakieś petardy, nie?
Mamy petardy.
Mamy petardy? No to wysadźmy to po prostu.
A co jak pieniądze tam będą, to się zniszczą, spalą się, czy nie?
No to trudno, no taki challenge.
Aha, no to spoko, nie? Ogólnie.
Dobra, teraz jest nagroda gruba, więc y, będzie niszczony tylko je...
Kar- z kartonem nie wchodzi, to wsadzę tylko samo PlayStation, nie? Tak?
Nie wejdzie z kartonem?
No jak wejdzie z kartonem? Zobacz, jak ten karton jest większy od tego kartonu. No nie wejdzie, muszę samo wsadzić.
No dobra, w każdym razie tutaj niszczymy tylko i wyłącznie jeden karton, bo nagroda jest y, warta dwa tysiące złotych, także tylko jeden karton zostanie zniszczony. Tylko i wyłącznie jeden.
Weszło, samo weszło.
Dobra, weź jeszcze coś zapakuj, byle co do drugiego kartonu, jakieś jabłko, czy włóż, czy coś innego i...
Opa, strzałkę od F-a.
Strzałka od nerfa?
No, każdy gubi, to będzie miał <laughs> dodatkowo, ma co? Co jeszcze wrzucić? Picie? Widelec?
Nie, picie wrzuć.
Picie?
Sok, albo kole.
Ole, ona fajnie wybuchnie, jak ktoś to rozwali.
No i teraz, poczekaj, bo ja już się pogubiłem, w którym jest PlayStation.
Yy, no tam.
Jak rozwalam te PlayStation. Tylko ciekawe kto teraz, nie?
Szkoda, bo właśnie kupiliśmy PlayStation, żeby grać, bo nie było co robić i co? Lepiej, żeby nikt nie rozwalił, co?
Dobra, gdzie jest PlayStation? Po lewej stronie. Nikt mu nie podpowiada, gdzie jest PlayStation, tak? W każdym razie, no, nagroda jest trochę grubsza, no ale... No wiesz, tysiąc złotych w gotówce, a, a PlayStation...
Tam.
Ale PlayStation ile kosztowało? tysiąc osiemset, tysiąc siedemset też niedrogo.
Idziesz do sklepu i sobie kupujesz za tysiąc...
No teraz też promka może być jakaś, nie?
Jakiego tysiaka? dziewięćset złotych?
Zawsze można coś znaleźć.
osiemset? Nowe?
tysiąc siedemset chyba za nie dawałem. Dobra, wołaj go. Dzwoń po niego, Wiolka. Dzwoń po niego, Wiolka, niech przyjdzie. Jesteś gotowy? Nie powiemy ci, co jest do wygrania, ale jest to warte dwa tysiące złotych prawie. dwa tysiące złotych.
Ej, no przesadzasz z tym dwa koła, serio.
No dobra, no to może troszeczkę przesadzam, ale prawie dwa tysiące.
I masz ładniejsze kartony niż ja. Ja miałem jakieś szare, brzydkie.
Ej, bo rozwali.
Dobra, rozwalaj kartony, lecisz. Który chcesz rozwalić?
Dawaj, dawaj tego.
Którego?
Który?
Środkowy chyba.
No dawaj, byle jaki.
Byle jaki, wal. O nie! Rozwalił PlayStation! Ale ty masz pecha, on się wkurzył.
No to jest nowe PlayStation, człowieku, co ty robisz w ogóle? Znaczy co ja zrobiłem?
Mogę wziąć, czy jeszcze chcesz?
Co ty robisz, nie co on robi?
Znaczy i tak już jak trzasnął raz, to już by i tak nie działało.
Szkoda PlayStation.
Nowe PlayStation.
Weź.
Jak to jest rozwalić nowe PlayStation? Jak to jest rozwalić nowe PlayStation?
Trochę szkoda, bo mieliśmy na nim grać dzisiaj.
Widzisz to? Jak to wygląda w ogóle?
Przecież FIFA kupiliśmy nową.
Pokaż, pokaż co tam było. Nie, no nowe PlayStation rozwalić.
Szkoda.
O, no dobra, to i tak jest bez różnicy, możesz zobaczyć co miałeś. Masz nagrodę Coca-Colę, możesz sobie wypić.
A to puste?
Bo i tak jest bez sensu, rozwaliłeś główną nagrodę. Ale jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz? Tak, tak serio, no rozwaliłeś sprzęt za dwa tysiące złotych prawie.
No ty kazałeś to zrobić w sumie, no. Ja nie wiedziałem, co tutaj będzie, to ty zrobiłeś...
Ale ty z tej złości tak nawalałeś później?
Tak, no jak zobaczyłem, to mówię, k***a, to trzeba rozwalić.
A, aha.
Ej, no słuchaj, nie możemy jeszcze raz tego powtórzyć. No postawimy jeszcze raz, ja jeszcze raz spróbuję, bo to tak... No szkoda tego PlayStation.
No ale jak? No ja będę wydawać pieniądze kolejne?
No ale słuchaj, no to mogłeś podstawić, nie wiem, kilkaset złotych, a nie dwa tysiące, no przecież szkoda tego PlayStation, no dopiero sobie kupiłeś.
Na film? No to rozwaliłeś. No ale no to, to nie jest moja wina, że je rozwaliłeś.
No ale szkoda jest go, no.
Ale to dlaczego walnąłeś w PlayStation? Przecież mogłeś, miałeś dwa inne kartony.
No ale ja nie wiedziałem w co walnę, nie wiedziałem, no to mogłem trafić równie dobrze w kole, no ale mój, mój
Wy nie macie pojęcia, ile PlayStation
Dobra, kole
pech, no.
kosztuje w ogóle, nie macie świadomości.
dostałeś, nie, nie tutaj, nie ten, nie szarżuj.
Ile kosztuje PlayStation, no?
No takie PlayStation używa...
tysiąc siedemset złotych.
Chyba głowa, na głowę.
Jakie używane? Jak to nowe PlayStation było?
Przecież to jest to
Wiecie co?
Upadłeś...
nowe, co kupiliśmy.
Słuchajcie, ma, jest...
No ale nie dwa koła pogięło was.
tysiąc siedemset złotych za nie dawałem.
Nie ma takiej opcji.
No to...
Z jakimi grami? Chyba z trzema grami w
To, to, ale to można
No tak.
zestawie.
Tak.
rozwiązać sytuację.
No to...
Słyszysz, można rozwiązać tą sytuację. Musisz kupić nowe PlayStation.
Tam nie było gier.
Oj, będziemy sobie grać w gry.
No ale tak to by i tak było dla niego. Ja już nie gram w PlayStation. To i tak
Ale my będziemy
No to
było nowe.
grać.
musisz nowe kupić i zrobimy nową konkurencję.
Dopiero co kupił nowe, to każdy mógł kupić jeszcze kolejne i znowu
No kurde,
Do Xboxa teraz!
rozwali.
<laughs>
Tym razem do kartonu gry możesz dołożyć.
Tak kupisz nam?
Szkoda ci go, czy nie?
Czemu?
No niestety tak to jest, że niektóre przedmioty da się ocalić, tak jak na przykład kasę, no ale jak już uderzył w te PlayStation, no to no nie było co zbierać. No i jeden strzał i Play jest rozwalony, także e, no cóż, no wołamy kolejnych uczestników, e, ja idę wybrać kolejne nagrody.
Ej, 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 a ty będziesz coś niszczył? My mamy coś tobie przygotować?
Ja? A macie coś, żeby mi coś postawić?
Coś z twojej chaty weźmiemy.
Aha, no tu, tu.
<laughs>
To już, już wystarczająco dużo pieniędzy na was tracę. Także no cóż, no szkoda tego playa. Myślałem, że nie uderzy w tego playa, a jednak. Dobrze, że chociaż te tysiąc złotych udało mi się odzyskać, bo nie zniszczył tych tysiąca złotych.
Zgadnijcie, co mam dla dredziastego.
Co to? To jest ta opaska, tak?
No, zobaczcie, jak ona wygląda. Gucci, otwieraj.
To jest to, co on bardzo chciał.
Tak, to jest ta, którą bardzo chciał. Nówka sztuka, nie?
Fajna, no.
Ile kosztowała?
Yy, koło tysiąca złotych.
Na pewno chcesz mi dać taką drogą rzecz?
No a co, na ten PlayStation mógł wygrać, no to bez przesady, to nie jest aż tak drogie.
To jest tylko tysiąc złotych. No i widzisz, mieliśmy grać sobie dzisiaj.
No co tak przeżywasz? To teraz cały dzień będziesz przeżywać, że rozwaliłeś te play, tego playa?
No bo ja się już nastawiłem, że będziemy dzisiaj grali.
Ale przeżywa, nie?
No, ale mówię, też chciałem pograć.
A ty będziesz mieć najgrubszą nagrodę do wygrania.
Samochód, tak?
Nie, no co ty, bez przesady.
Może tą wygiętą.
<laughs> Mamy dla dredziarza.
Mamy dla dredziarza papier, picie i opaskę. Zaraz porozkładam w kartoniki i tyle, no.
I zaczynamy. Ale oby nie trafił. Trzymam za to kciuki. Ty też trzymasz kciuki, żeby nie trafił?
No a mi to bez różnicy.
Czemu?
A no bo to nie dla mnie, to co mi to za różnica?
No ale to jest dredziarz.
No ale co mnie to obchodzi?
Dobra, dredziarz, chodź! Szczerze, jeżeli, jeżeli trafi tą opaskę, to normalnie będę wkurzony cały dzień. Bo ja wiem, co on będzie robić, nie? Ja już wiem.
Patrz, co on robi, włazi do śmietnika.
Wielkie wejście króla, kurwa, na salony!
Króla śmietnika.
Król śmietnik! Zapraszam, zapraszam pana.
Dobra, widziałeś jak, kurde, przez kontener skakałem?
Teraz dawaj, lecisz.
A gdzie widownia? Bez widowni to ja nie...
O, tam idzie jedna.
Idzie widownia.
A to, to nie widownia, to, to, to może sobie wracać. Szybko, nie? To nie widownia.
No lecisz, dredziarz, bez widowni.
Wiecie co, ja idę prostą, y, prostą zasadą, z prawej strony do lewej. Zobaczymy, czy mi się uda. Może coś wygram.
Wow! Kurde!
Co jest?
Sok.
Widziałeś, jak wybuchł ten sok?
Jestem teraz brudny cały przez ciebie!
Mówiłem, że będzie fajnie, jak wybuchnie.
Co to za Ja pierdzielę. Cały mokry jestem!
No nie!
Miałeś się...
Specjalnie to zrobiliście!
O Jezu.
Nikt nie zrobił nic specjalnie. Dobra, dredziarz, dawaj.
Cały mokry jestem!
Kolejny karton.
Kurde, idioto! Ale będę ananasem śmierdział dzisiaj przez cały dzień!
Nie krzep.
Dobra, dawaj, dredziarz.
Ja się odsunę. Co to?
Łe, to papier toaletowy, nie ma co rozmawiać.
Co?
Ej, chyba coś wygrałem grubego.
Się otworzę.
Co? Oh yeah! Podziwiaj ten flex, dziko! Widzisz to? Widzisz to?
I teraz tam...
Zobacz co mam!
I teraz tam nic nie ma!
Zobacz co mam! Zobacz co mam! Ciekawe co tam jest. Specjalnie dla mnie wiedziałem, że dzisiaj los mnie tak obdaruje.
Ale...
Czemu on wygrał takie fajne coś?
Ej, powtórzmy, bo ja też chcę coś wygrać.
Ja, biedaki robale głupie, patrzcie na to.
Nawet nie umiem pudełka otworzyć.
<laughs> Bez kitu.
Poczekaj.
<laughs> Pół godziny później.
Z meteczką! Z meteczką! Nowa opeseczka! To jest brudne już, nie potrzebuję tego. Gdzie jest opakowanie? A, trzymam w ręce. <laughs> Widzicie to? To jest flex. To się widzicie?
No dobra, nie podniecaj się tak, no nie podniecaj się, no.
Wąchaj. Patrz.
Ale głupi zawsze ma szczęście, głupi zawsze ma szczęście.
No, patrz. Widzisz, schowałem, tu jest Supreme. A ja zakładam na siebie nowiutką opaseczkę Gucci. To jest flex.
Dobra, nie podniecaj, nie podniecaj się tak.
To jest flex.
Nie podniecaj się tak, idź stąd już, idź stąd.
A ty co? Widziałeś to?
Idź stąd.
Widziałeś to?
Idź stąd.
Podoba ci się?
Idź stąd.
Nie.
Nie.
No to się nie zna i nie wie, co jest dobre, nie wie, co to flex i nie wie, co to kurde szkyszky, ale dobra, ja się nie odzywam. To już dziękuję, tak?
Nie podoba mi, nie podoba mi się to po prostu na tobie.
Już nie muszę. Wygrałem, wychodzę.
I poszedłem do góry, żeby jaszczur nie widział, co będę wkładać, a będzie tutaj to torba Gucci. Ona jest używana, bo ją miałem na teledysku, ale była używana tylko raz. Powiedział, że bardzo mu się podoba. Cena rynkowa wynosi jej około trzech tysięcy złotych. Wydaje mi się, że to będzie dobra nagroda. Niestety z pudłem jej nie włożymy, bo po prostu się nie zmieści. Włożymy bez pudełka. Aktualna cena rynkowa, no tak jak mówię, tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset złotych, więc wydaje mi się, że spokojnie mógłbym ją za tyle sprzedać. Także nagroda jest chyba nawet lepsza od PlayStation. Dobra, no to co?
Tutaj mamy brzoskwinki.
Za jeszcze nie, jeszcze nie! Spokojnie. No i torba. Dobra, dawaj jaszczur!
Mało wartościowa, jak bym powiedział.
Widzicie, ale w ogóle kurde żałośni jesteście.
To tylko dwa i pół tysiąca Gucci, co tam, nie?
Ty, ale wyobraź sobie, jakby narzędzia chował sobie do torby Gucci no i na robotę do auta.
Dobra, już cicho, żeby nie wiedział, co ten, co jest w środku.
Co?
Dawaj, dawaj.
Co byś chciał ogólnie wygrać? Co byś chciał, żeby tam było?
O czym marzysz?
Ja tam się nie zmieści, co ja mam. Mogę się ponaparzać, tak?
No. W sensie, może, nie no, wal młotkiem na razie.
O, puszka! O, stary!
Dostałeś brzoskwinią na łeb.
Ale wystrzeliło ci.
Jeszcze jedna i może jesteś zwycięzcą.
Dobra, brzoskwiń nie lubię i tak.
Uuuu, uuu. Rozwaliłeś?
O, tu.
Ubrudził brzoskwinkami.
Uuu.
Dobra, to się...
Ale kurde, chciałem mieć taką na narzędzia, żeby sobie narzędzia.
Mówiłem to, mówiłem!
<laughs> Bierz od niego, bo on ci ukradł.
No cóż, ty, na szczęście jej nie rozwaliłeś.
Bierz...
A, wygrałem sok.
Nie skończyła jak z PlayStation.
Jaki to jest sok? Pokaż.
Ale na
Ja sobie ją wypiorę jeszcze. Nie, to nie jest twoje, dredziarz, to jest moje. Oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to.
Biedaki robale głupie, zobacz, wygrałem,
Oddaj to, ono nie...
Oddawaj.
założyłem na siebie, widzisz jak to wygląda?
No szkoda mi ciebie trochę, nie?
Reprezentant, zostaw to, bo zniszczysz.
Chciałem taką właśnie, żeby mieć tu narzędzia przy sobie zawsze.
No ja wiem, że ci się podobała.
No weź to od niego, no to jest twoje!
Oddaj to, oddaj to. Weź coś, bo ja nie będę za nim
Mogę dostać?
Widzisz ten ficik?
biegać.
Ale...
Co, na narzędzia chciałeś sobie chować? Gdzie z tymi łapami?
Jak to narzędzia?
Co za małpa głupia.
I nic nie można wziąć, bo on wszystko rozwali.
Dobra, masz, masz, masz. O.
No ej!
Ej, ale ta torba jest trochę warta. No to, że nie rozwalił, to jej nie rozwalił. Mógł ją rozwalić, ale jej nie rozwalił.
Dobra, a młotkiem
Kurde, tak
Zabrałem mu, mogę ją?
nawalał.
ci Gucci
A
Nie, nie możesz.
zrobimy opaską.
młotkiem nawalał, młotkiem nawalał.
Dobra, ja sobie ją wypiorę i będzie git. No szkoda, no albo i nie, nie dopiorę, nie wiem, rozwalona jest trochę.
Dobra, nie no.
Dop- dopierzemy, weź przestań.
Następna rzecz, no to będzie aparacik. Aparacik yy, jest w sumie warty około dwóch tysięcy z tym obiektywem. To jest Lumix G siedem. No jest troszeczkę warty. O, ogólnie nówka sztuka chyba dwa tysiące siedemset albo dwa tysiące osiemset kosztuje. No mam nadzieję, że go nie zniszczy, bo damy to asystentce. Fotografia Oliwii. Mam nadzieję, że, że no nie rozwali tego, bo szkoda, szkoda aparaciku. Długo go używałem tak naprawdę. Dużo odcinków starych było nim kręconych, także no kawałek historii zostanie rozwalony, jeżeli Jeżeli go trzaśnie. A więc tak, znowu ta sama kolejność, czyli mm, co to jest w ogóle Wielka?
To jest coś z pomidorów. Jakiś pasata z pomidorów.
Mogę zmienić kolejność, kurwa?
No możesz zmienić kolejność jak chcesz, dredziarz.
Okej, dobra, teraz jest tak bardziej, wiecie, incognito, nie?
Ej, ale pokrywa.
Dobra, czyli co? Aparat jest w środku, tak?
Tak.
Ale przecież ten aparat, jak ona go zniszczy, to szkoda tego aparatu jest.
No, większość odcinków starych było nim nagrywana. No, tego będzie najbardziej szkoda.
Tak jak kiedyś? Chodzi ci? Też ci nie szkoda?
No, kiedyś, kiedyś, dawno temu. Nie, no trzeba się pożegnać z historią tak naprawdę, no.
To będzie
Ale...
z przyszłością.
Z przeszłością, no, żeby nie męczyła nas. Dobra, w każdym razie, no...
A co, ciebie męczy? Mnie nie męczy akurat. Ciebie męczy przeszłość?
Ale co ciebie może męczyć?
No, mnie nic nie męczy.
No właśnie, ciebie nic nie męczy, bo ty jesteś za głupi, żeby cię cokolwiek męczyło. W każdym razie, no cóż, e... wołamy ją. Oliwia!
A są jakieś fajne fanty?
A zobaczy.
No jest super fan, tak naprawdę jeden jest super fan z kawałkiem historii, także będziesz mogła go zatrzymać.
No i nie sugeruj się, że inny ten jest, nie? Wiadomo.
No dobra. Kurde, jakie to ciężkie.
O, o fuck!
O nie! O nie!
Ej, mam po bluzie, mam po bluzie, nie?
Zdejmuj ją, szybko! Zdejmuj ją!
Nowa ty brudna bluza, ja nowy chłop.
No zdejmuj ją, no co się patrzysz?
Weź Wiolka, idź mi wyprać bluzę, no Jezu, to była moja ulubiona bluza.
No to zdejmuj ją!
Ale wszystkie są jego ulubionymi, więc...
Ej, która to już?
Jesteś gotowa?
Jestem, ale muszę wytrzeć yy, młoteczek.
Szkoda, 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 szkoda mojej bluzy, ja mam nadzieję, że ona
Patrz jak po nim jeździ.
Ale to nie moja wina.
to zdąży sprać.
Jeszcze to się nie spieszę.
Jak nie twoja?
No to jest moja wina, ty sadziłeś tam pomidory.
Straciłeś item, ja zyskałem, ty straciłeś, jak zawsze.
Ja miałam tylko strzelić. No.
No dobra, wal. Dobrze zdecyduj, bo przemyśl to.
Przemyśl, przemyśl to.
Przemyśl to. Zdecydowałaś? Aj, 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 aj.
Mogę jeszcze raz?
No możesz, no jak już...
O nie! A! Cze? O nie!
No wal, no do końca, no.
No nie!
Ale tutaj jest kawałek chyba twojej historii.
No nie!
No walnij, no. Już do końca, no.
O nie!
Kurde, szkoda aparatu.
Ja. O ja, cały rozwalony.
A, fuck!
To te twoje wspomnienia?
No.
No w jeden dzień stracić taki aparat i PlayStation!
Ale to wszystko przez niego!
<laughs> Szybka podmianka, szky, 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 szybkie podmianki.
To wszystko przez niego, bo on podmienił aparat. Gdyby nie to, że on podmienił, to by nic nie było. No i to jest twoja wina, jak
Ale może jeszcze się
Ty, ale
zwykle wszystko musisz
uratuje.
bez kitu, bez kitu, bo to ja położyłem tutaj i dredziarz to w ostatnim momencie podmienił.
zniszczyć.
Może to się jeszcze uratuje w jakiś
<laughs>
Ale ty jesteś
sposób.
Ale jak?
wredną.
Ale to wszystko przez dredziarza.
Jak ty chcesz to uratować?
Liczysz
O Jezu, jak
Ale słuchajcie, może aparat działa!
straty, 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 straty.
Ej, jak myślisz?
Ej, straty, straty, straty.
Jak myślisz, ocalimy to jakoś jeszcze?
Ale wszystko umiesz tylko niszczyć. Twoje życie całe jest zniszczone.
Straty, straty, straty. Ty dajesz mi tu kwiaty, kwiaty, kwiaty. O, na opat.
Ale jakby nie podmienił bez kitu, bo ja to pamiętam, on podmienił to.
No tak. No dokładnie.
O, no tak.
Przecież on mówi, o mogę podmienić, a ty się
<laughs>
Szybkie rączki.
zgodziłeś.
No ale no, nie przemyślałem tego.
No i dobra, i co, płaczecie teraz, biedaki,
A,
No tak, no bo to jest aparat.
biedaki?
No ciebie nawet na taki aparat nie stać, chyba że od, chyba że od niego dostaniesz.
No, mnie stać, mnie stać właśnie. Mnie stać, ciebie nie. I ty płaczesz, ja nie płaczę.
No ciebie nie stać.
a ty jak wieśniak nawet z metką chodzi.
No bo zapomniałem jeszcze, kurde,
Bo do, do sklepu
Bo
właśnie uciąć, nie?
zaraz.
no, do sklepu chcę oddać.
Masz złota rączka, ma...
Właśnie nie mam, nie wygrałem.
<laughs> Masz, masz nożyczki, wygrałeś.
Jak, jakbym wygrał saszetę, to bym miał przy sobie.
Co to, bez, bez ten?
Dobra, weź stąd idź. Dlaczego on tutaj stoi?
Dobra, idź stąd, wieśniaku, nie?
Idź stąd.
Nawet, kurde, nie masz nożyczek przy sobie.
Idź stąd. Dlaczego ty znowu tutaj jesteś?
Patrz.
Dobra, ale gówno mnie to obchodzi, idź stąd.
Idź stąd.
Idź stąd, rozwaliłeś kawałek historii, nie?
Idź stąd.
O.
Co, zadowolony z siebie jesteś?
No jestem. Jestem, jestem. On, on chyba też jest zadowolony. W ogóle wszyscy jesteście przegrani, ja znowu wygrywam. Nudne już jest to wygrywanie. Cały czas wygrywam, cały czas kurde mam najlepiej. Znudziło mi się już to najlepsze.
Nam, nam jest żal ciebie trochę.
Znaczy wiesz no.
No mi szkoda tego PlayStation i aparatu, nie?
No, mi PlayStation jest szkoda.
Bo torbę udało się odzyskać, ale aparat i PlayStation poszło.
No, a ty życie przegrałeś, to chociaż w odcinkach sobie powygrywasz, nie?
No kurde, ja nie wiem, zawsze wygrywam w ogóle, nie, nie wiem.
No bez kitu, ty przegrałeś całe życie, no to...
Cały czas wygrywam, kurde, może wy byście w końcu coś wygrali, bo ja nie rozumiem tego trochę. Na każdym odcinku.
Ale ja nie muszę nic wygrywać, bo ja i tak wam daję do, do wygrania, więc...
<laughs> Ale ja też już wygrałem. Szko, szko.
To wygrałem. Ale nie wiem, o co mu chodzi nawet, nie?
Co, wygrał dwa rozbite telefony wygrał.
On chodzi o to.
<laughs>
Dwa fony do ruchów, jeden do ruchów, drugi do Insta.
iPadzik.
No to iPadzik.
Piękny.
Teraz leci iPadzik, ostatnia rzecz dla Wiolki.
Chyba sprzedam tą opaskę. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję o tym, co.
Co, co, iPad jest po lewej stronie, czy... I dwie konserwy, tak?
Tak. No to jakieś ananasiki i kukurydza.
Ja to bym jeszcze raz spróbował coś rozwalić.
A jest mleko? Daliście jej mleko, żeby ją ochlapało i była cała biała?
A będzie druga rundka jeszcze?
Nie, nie będzie drugiej rundki. Wiesz, ja na ten odcinek wydałem?
No ile?
Ile? Z trzy dychy.
Nie.
Lepiej, bo słabo się zrobi.
Nie no.
Tak szczerze, to niektóre rzeczy miałem po prostu, tak jak aparat i torbę, ale PlayStation kupiłem, no to za, za samego Playa.
Nie, no to przecież... Ale ono miało być do domu, a nie do odcinka.
No właśnie, trzeba kupić nowe.
Trochę wydałem, trochę wydałem.
To zbijemy się na nowe.
Tak.
Wiolkę, let's go! Nie zmieniałaś, nie?
Uważaj, bo się zmęczysz.
Po położenia?
Słucham?
Nie zmieniałaś położenia.
A nie wiem.
Ty
Czemu mi nie dałeś?
Jak walnie w to mleko, to będzie jak w Mysłowianie, jak wiesz.
Ja bym chętnie go wygrała.
No ale to co, i tak rozwaliłaś kamerę, i tak rozwaliłaś główną nagrodę.
No wiem, ale nie wiesz, czy bym rozwaliła iPada.
Ten pies mi za bardzo Wiolkę przypomina.
No nie wiem.
To kupisz mi.
Mogliśmy tego psa do...
No właśnie, mogliśmy tego psa do kartonu wsadzić i to by było dobre, byśmy pieska do kartonu wsadzili.
Dobra Wiolka jest... Wiol, wiecie, wiecie jak Wiolka wygląda jak z takich... Jak Jinx, Jinx, wiem, wiem, Jinx, bez kitu, Jinx, Lola.
Nowa skórka do Lola, człowieku!
<laughs> Skórka do Lola, Jinx!
Viola! Jolix, kurwa!
Z, z, zróbcie przeróbkę, Lolix. <laughs> Jinx.
Weźcie, przestańcie.
Bez kitu.
Komora losująca została zwolniona!
Dobra, kom komora losująca zostanie zwolniona za trzy, dwa, jeden, go! Wiola!
To się nie rozwaliło.
Dawaj, wal jeszcze!
Ale Wiola się, Wiola się dużo, dużo, długo nie zastanawia. Lecisz.
Tam było to, co myślę?
Haha!
Nie, nie. Był, a nie.
O, rozwaliło się.
No to masz farta.
Co zmarnowałaś jedzenie, Wiola? O Jezu, fu, bu,
Ku, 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 kukurydza.
Zobacz, co wygrałaś.
bu.
Zobacz, co wygrałaś.
Ej, nie ona...
Boję się, ty mi pewnie coś specjalnie tak mówi. O, ona nie dostanie.
Nie, fajną rzecz. Fajna.
Ja pierdzielę. Ona też nie zasługuje.
A tutaj nic nie ma.
E, znowu się utwierdzam w przekonaniu, że głupi ma po prostu szczęście.
Jest, iPad.
Ojeju!
Dziękuję! Mam iPhone'ika, no i będę mogła sobie w końcu oglądać.
Ja go powinnam mieć, a nie ty.
Pornosy gejowskie.
Ty bardziej
Nie, ty mogłaś mi się...
No i raczej, że ja
zasłużyłaś na takie kurde.
Mogłaś...
Tutaj w ogóle nie ma
zasłużyłam.
Mogłaś aż tak bardzo nie walić w ten aparat, to byś miała aparat
porównania tutaj w ogóle żadnego, nie?
No a co mi po
teraz.
Kurde.
aparacie? Ja już mam dużo w
Ona się
No
No to
domu.
cieszy, bo będzie
byś miała
właśnie.
mogła oglądać pornusy jakieś pewnie.
kolejny.
Tak, cały
Dziękuję ci
Na
zawirusowany po
bardzo.
pewno będzie sobie tam...
tygodniu będzie, kurde, iPad w samych wirusach. Brudny, kurde, zawirusowany.
Ty jesteś w całych wirusach, to wystarczy.
No, będzie wchodziła na takie stronki i wirusy
Ona powinna wygrać, nie ona.
Powinnam, widzisz?
będą na tym iPadzie i co, i tak się
Widzisz, ja, ja tak
Czyli musisz mi teraz
zyskuje.
mówię.
kupić.
Black salami.
Ja czekam na iPada.
Black Salami będzie oglądać.
Sumujmy straty, aparacik tutaj ten. No, w sumie nie chce mi się tego nagrywać, ale ta... To wygląda tragicznie.
A to nie ma strat, tutaj nie ma strat, Wiolcia uważała.
Ale to kto tak naprawdę wygrał? Tylko ty i... i Hubert, tak?
Ale tutaj masz całą puszkę, nie straciło się, także możesz wziąć.
No niestety on wygrał. Ja nie rozumiem, dlaczego dał.
Mniejsi wygrali i tak są biedniejsi od nas, więc...
No chyba na odwrót.
Dlaczego nie brałaś udziału w naszym konkursie? Była do wygrania torebka Gucci dla ciebie. No, dobra, pożegnaj się z widzami.
Mm.
I powiedz, żeby zasubskrybowali.
Dziękujemy, tak?
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. My kończymy, ja też jestem już zniszczony. E, zniszczony, tak jak moja bluza. E, bo ta bluza pierze się.
Już je się pierze, nie martw się. Mam nadzieję, że się wypierze.
Czyli, czyli może uratujemy moją bluzę, chociaż tyle. No cóż, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia Państwu.